Czy Twoja skóra świeci się w ciągu dnia, jest tłusta i ma multum zaskórników? A może dochodzi do tego jeszcze trądzik? Jeśli tak, to ten film jest dla Ciebie. Powiem Wam w nim dzisiaj, co oprócz nieodpowiedniej pielęgnacji może powodować nadmiernie tłustą i trądzikową skórę oraz jak zawalczyć skutecznie o zdrową cerę. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jeśli mnie jeszcze nie znacie, to ja jestem Kinga, jestem kosmetolożką i tymi pierwszymi filmami zapraszam Was na serię, która zaprowadzi Was do świata kosmetologii. Dzięki temu będziecie mogli skutecznie rozpoznać swój problem skórny i w warunkach domowych się z nim uporać. Natomiast jeśli Wam to będzie sprawiało duży problem, to zapraszam Was na moją najnowszą stronę internetową holistic eye kropka p l, gdzie możecie umówić się na konsultacje pielęgnacyjne ze mną w promocyjnej cenie. Na początku zaczniemy od charakterystyki skóry tłustej. Skóra tłusta to jest przede wszystkim skóra, która nadmiernie wydziela łój, czyli sebum. Ten objaw jest najczęściej nasilony w strefie T, czyli tutaj czoło, nos i policzki. Zazwyczaj w tych miejscach są powiększone gruczoły łojowe oraz ich rozszerzone ujścia, gdzie mogą znajdować się zaskórniki zamknięte czy otwarte. Zazwyczaj mówimy na to zapchane pory, czarne kropki lub przysłowiowa kaszka. Skóra tłusta ma zazwyczaj również szaro-żółte, ziemiste zabarwienie z powodu tego, że naskórek jest w niej pogrubiony. Prawidłowe wydzielanie łoju. Gruczoły łojowe znajdują się niemal na całym ciele, ale najbardziej liczne są na twarzy, klatce piersiowej i plecach. Wydzielanie łoju uzależnione jest od temperatury otoczenia, okolicy ciała, wieku czy płci. Gruczoły łojowe najbardziej aktywne są w pierwszych miesiącach po urodzeniu, a następnie w wieku dojrzewania, ponieważ produkcja łoju jest wynikiem działania hormonów, czynników środowiskowych i genetycznych. Intensywność pracy gruczołów łojowych jest dość intensywna do około pięćdziesiątego roku życia, kiedy to zazwyczaj gruczoły stają się dużo mniej aktywne. Mechanizm ich działania polega na kumulacji lipidów, przez co komórki łojowe się powiększają i gdy są już dojrzałe, pękają i uwalniają swoją zawartość, czyli łój, na powierzchnię skóry. Warto tutaj pamiętać, że gruczoły łojowe występują razem z mieszkiem włosowym, tworząc jednostkę włosowo-łojową. Gruczoły łojowe generalnie pełnią rozmaite funkcje, ale najważniejszą jest, że pozwalają utrzymać homeostazę naszej skóry. Kiedy produkcja łoju jest zbyt wysoka, równowaga naszej skóry zostaje zaburzona, z czego może pojawić się łojotok, a później nawet trądzik. A łojotok po prostu definiuje się jako wzmożone wydzielanie łoju przez gruczoły łojowe na powierzchnię skóry. Poprzez łojotok można bardzo prosto doprowadzić do trądziku pospolitego. Głównie dlatego, że jest on pożywką dla bakterii, które powodują trądzik. Ale od początku, jakie są w ogóle pośrednie przyczyny powstawania trądziku? Przede wszystkim może być to codzienna pielęgnacja. Na przykład stosowanie ciężkich kosmetyków kolorowych, mocno kryjących podkładów, bogatych kremów odżywczych, produktów zaburzających płaszcz hydrolipidowy, na przykład mydła alkaliczne, toniki alkoholowe lub produktów, które są komedogenne, czyli na przykład pochodne lanoliny, oleje mineralne, oleje roślinne czy parafina. Następną najczęstszą przyczyną są zaburzenia hormonalne. Zwiększone stężenie androgenów, na przykład testosteronu czy dihydrotestosteronu, Może zwiększać nasilone objawy trądziku poprzez stymulację wzrostu gruczołów łojowych i wydzielania większej ilości sebum. Zaburzenia hormonalne mogą być na przykład powodem innych chorób, takich jak endometrioza, P C O S czy insulinooporność. Możemy również mieć niedobór estrogenów, które działają odwrotnie do androgenów, czyli wstrzymują działanie androgenów i hamują funkcję gruczołów łojowych. Kolejną przyczyną może być nieodpowiednia dieta. Pokarmy charakteryzujące się wysokim wskaźnikiem glikemicznym, czyli na przykład białe pieczywo, białe makarony, słodycze, fast foody, zwiększają stężenie glukozy, a następnie insuliny we krwi, co w dalszej kolejności stymuluje androgeny, czyli męskie hormony płciowe i wpływa na zwiększoną produkcję łoju. Problematyczny może być tutaj również nabiał. Stres. Stres podwyższa nam kortyzol, który ma bardzo podobne działanie do androgenów. Zastosowanie technik relaksacyjnych może zmniejszyć nasilenie trądziku. Palenie papierosów. Istnieje związek między liczbą wypalanych papierosów a zachorowalnością na trądzik. Leki i inne związki chemiczne, na przykład glikokortykosteroidy, leki uspokajające i przeciwdepresyjne, preparaty żelaza, wapnia czy witaminy B dwanaście, ale również i antykoncepcja doustna. Innymi przyczynami mogą być na przykład problemy jelitowe lub żołądkowe albo niezachowywanie rytmu dobowego. Te przyczyny również mogą wpływać na zaburzenia hormonalne, a w następnej kolejności na powstawanie trądziku. I jedna lub kilka z przyczyn pośrednich może przerodzić się w przyczynę bezpośrednią powstawania zmian trądzikowych. Jaką jest, jak możemy zauważyć na załączonym obrazku, nieprawidłowe rogowacenie się komórek naskórka i nadmierne wydzielanie łoju. Powoduje to powstanie mikrozaskórników. Są one prekursorami zmian zapalnych, takich jak zaskórniki zamknięte i otwarte. W dalszej kolejności powoduje to powstanie zmian zapalnych, takich jak grudki, krostki, guzki, cysty czy nacieki. A zatem co możemy zrobić, aby uregulować naszą skórę i pozbyć się jej nadmiernego przetłuszczania i zmian trądzikowych? Niestety nie jest to takie proste, ponieważ jak widzieliście wcześniej, przyczyny trądziku są najczęściej złożone i bardzo mocno ze sobą powiązane. Ten film ma oczywiście na celu przekazanie Wam podstaw o skórze trądzikowej i tłustej, a w kolejnych filmach będę wszystko oczywiście bardziej szczegółowo tłumaczyć. Natomiast najważniejszym jest tutaj holistyczne spojrzenie na nasz organizm, przeanalizowanie swojego stylu życia, czy zdrowo się odżywiam, czy wystarczająco się ruszam, czy dobrze śpię, czy zachowuję rytm dobowy, a może mam problemy hormonalne, a może mam problemy z jelitami lub z żołądkiem. Zmiany trądzikowe i tłusta cera to nie tylko nieodpowiednia pielęgnacja, ale bardzo często nieodpowiedni styl życia, który prowadzi do chorób ogólnoustrojowych. Jakie są zatem kierunki działania zabiegów przeciwtrądzikowych? Przede wszystkim zmniejszenie łojotoku przez zwężenie ujść gruczołów łojowych, unormowania złuszczenia czy zapobiegania tworzeniu się zaskórników, ale i działanie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne czy odbudowa naturalnej bariery naskórkowej oraz utrzymanie prawidłowego nawilżenia skóry. Produkty stosowane w leczeniu zmian trądzikowych. Najlepsze na ten moment potwierdzone badaniami naukowymi działanie przeciwtrądzikowe mają substancje takie jak nadtlenek benzoilu, kwas azelainowy oraz retinoidy. Każdy z nich ma bardzo podobne działanie. Przede wszystkim przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, regulujące gruczoły łojowe, ale i nadmierne złuszczanie.
Pielęgnacja i profilaktyka skóry tłustej i trądzikowej. W pielęgnacji skóry trądzikowej najważniejsze są cztery grupy produktów. Przede wszystkim łagodny, ale skuteczny środek oczyszczający, krem z filtrem, aktywny produkt przeciwtrądzikowy zawierający w swoim składzie kwasy, retinoidy czy nadtlenek benzoilu, ale i krem odbudowujący płaszcz hydrolipidowy. Przykładowa pielęgnacja to może być codziennie rano oczyszczenie skóry łagodnym produktem myjącym i zastosowanie kremów z S P F, a wieczorem co drugi dzień dokładne oczyszczenie, zastosowanie produktu z aktywną substancją przeciwtrądzikową, krem odbudowujący płaszcz hydrolipidowy lub łagodzący, a co drugi dzień po prostu bez produktu aktywnego, czyli dokładne, ale łagodne oczyszczenie skóry i zastosowanie kremu, który odbudowuje nasz płaszcz hydrolipidowy. To jest taka podstawa, generalizacja, bardzo ogólne stwierdzenie, ponieważ bardzo ważny jest tutaj dokładny, e, dobór kosmetyków pod swoją cerę. Nie ma jednego sprawdzonego kosmetyku, który by idealnie działał na każdą skórę trądzikową. Dlatego w innym filmie pokażę Wam przykładową pielęgnację skóry trądzikowej i podam Wam kilka przykładów fajnych, profesjonalnych, ale i z dobrej półki cenowej kosmetyków, które mogłyby pomóc w Waszym problemie skórnym. Możemy również wspomóc naszą trądzikową skórę zabiegami w salonie kosmetologicznym. A są one bardzo liczne, na przykład mikrodermabrazja, peeling kawitacyjny, darsonwalizacja, peelingi chemiczne, kwasowe, leczenie światłem niebieskim czy pulsacyjnym, lasery, infuzja tlenowa, oksybrazja czy inne. Kochani, jak widzicie, problem skóry trądzikowej, ale i tłustej jest bardzo złożony i często bardzo ciężko albo przez bardzo długi czas musimy w ogóle szukać przyczyny naszego trądziku. Tak jak na przykład było to w moim wypadku. Ja jestem praktycznie na etapie końcowym mojej diagnostyki medycznej, ponieważ ja miałam trądzik i nadal jeszcze stosunkowo go mam przez problemy jelitowe, które powodują u mnie zaburzenia hormonalne, ale żeby do tego dojść, musiałam poświęcić bardzo dużo czasu, bardzo dużo tak naprawdę lat, w których się edukowałam i w których dążyłam do rozpoznania mojego problemu, mojej przyczyny trądziku. Dzięki temu stało się to moją pasją, jestem kosmetolożką i właśnie takie osoby jak ja, które mają doświadczenie z trądzikiem, z innymi chorobami skórnymi, są w stanie pomóc innym osobom, które nie są zagłębione w tą wiedzę, nie są zagłębione w te tematy, aby odszukać ich przyczynę problemu skórnego, czy to trądziku, czy innego problemu i wspólnie ją rozwiązać. Jeśli czujecie się bezsilni i nie wiecie, co jest przyczyną waszego problemu skórnego, zapraszam Was serdecznie na konsultacje pielęgnacyjne na mojej stronie holistic eye kropka p l. I myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że wyczerpałam podstawowe tematy. Zasiałam w Was ziarnko nadziei, że Wasza skóra może być zdrowa. Jeśli oczywiście macie jakiekolwiek pytania, piszcie wszystko w komentarzu. Nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę i subskrypcji. A teraz żegnam się z Wami serdecznie i do kolejnego filmu. Pa, pa!